Gdzie to nas wywiało, moi kochani? Słuchajcie, jesteśmy z Fifenem wędką w Lublinie. Polujemy na sandacza z płytkiego zbiornika zaporowego. Słuchajcie, około metra, 1,5 metra wody, opad, jerki, woblery, twitch, różne metody, naprawdę nietypowy sam sandaczowy opad, a właśnie spróbuję trochę na bardziej twarde przynęty. Sandaczowa nocka na pontonie Fifena z silnikiem elektrycznym, wow! Dzisiaj mamy jeszcze wieczór do obłowienia, na niego liczymy najbardziej, ale jeszcze ten poranek, myślę, że dobrze może wypalić i w nocy. Zobaczymy, co się będzie działo, także zostańcie z nami, trzymajcie kciuki i mam nadzieję, że Big Sander 70+ wyjeżdża na tym filmie. Strzała.
Siemano mordeczki, dzisiaj bez... <laughs> Co? O, co? Czy on właśnie na pontonie wykręca? Czy on właśnie robi... To, co on robi? Karuzela! Witamy w karuzeli szczęścia.
Fifcio Drifter.
Hamujemy. Będziemy dzisiaj, kochani widzowie, łowić sandacze z wody pełnej sandaczy.
Skąd wiesz, że jest tutaj dużo sandacza?
Nie będzie to normalny odcinek, bo masz <laughs> obiektyw. No, także pierwszy rzut. Punkt G w przynęcie to great.
Great Fish to punkt G w każdej przynęcie. To jest <laughs> najlepsza rzecz do łechtania rybami. O, widziałem spław ryby.
Kolejny?
No, takiej ładniejszej, jakiś leszcz. Proszę. Sandacz. Sandacz, pocałuj. Pocałuj mnie, sandacz. Taka fioletowa. Dla ciebie. Specjalnie tak się wystroiła. Całusa prosto w hakusa. Za dziurusa.
Ja nie lubię łowić karasia, bo śmierdzi dziś. Ten czas łowić sandacza.
Men. Coś mi tutaj rusza pletkę. To są jakieś drobniczki. One walą w to jest roki. On na moim kiju buja teraz się.
Myślisz, że taką gumę zobaczy sandacz?
No pewnie. On czuje ją linią boczną.
Myślisz? Niby to była taka złota godzina teraz na sandacza, nie?
Jesteśmy w okolicy, gdzie starzy dziadzi łowią. To jest jakiś classic spot, man. Zobaczymy, co to z tego będzie. Na razie dryf kotwa. Dryf kotwa na patencie od Piotrka Lasockiego. Torba w wodzie, wielkie pozdro Piotrek. Takie proste, nigdy na to nie wpadłem, a takie skuteczne. Stokrotka nas hamuje i da się wędkować.
Serio, chłopie, tych komarów. Spójrz się, spójrz, patrz. No weź podnieś łeb.
No.
Ale zobacz ile.
W sumie to łowimy w takim dryfie z live'a, bez live'a.
No. I łowimy zrzutu zamiast pod sobą.
W sumie też jest szansa złowić tak rybę, nie?
Jest szansa. Na jakiegoś... Siedzi!
Ciekawe.
Siedzi! Dawaj, podbierak. Ale chyba nie będzie wielki. Łap podbierak.
Zajebiście.
Dobry jest, pod łódką dobrze walczy. Tutaj jest, tutaj. Wychodzi.
O kurwa, 50, 60 na 100%.
Dawaj go. Jest! Pierwszy, chłopie!
Zajebiście. Tak.
<laughs> Ale kozacki, ty. <laughs> Man, na Rokiego.
Pięknie. Na Rokiego. Mamy pierwszego skurczybyczka. <laughs> O stary, 60.
Pa, co on ma? Dziwny jakiś.
Na Rokasa.
Na Rokasa.
A jaka główeczka, ile gram?
60. 8. Zobacz, on ma dwie płetwy, chłopie, wykształcone.
No i właśnie...
Tu jedną, a tu drugą. Tutaj nie ma w ogóle płetwy.
No i powiedzcie mi, czy nie da się łowić bez echosondy? Dzisiaj po prostu dryfujemy na otwartej wodzie, no i trafiła się rybeczka.
Piękny, z płytkiej wody, koło metra. Ładnie strzelił.
<laughs> Koło metra.
Myślę, że fajny.
Sandacz koło metra.
Koło metra woda, głębokość. Ale długi.
No fajny, fajny. Mało miejsca na pontonie, więc mierzymy go tak w powietrzu.
Równo 60.
No mówiłem 60. Elegancko.
Odhaczam na momencie. Pięknie przydzwonił na Rokasa. Leci woda. Bez echosondy, nowa woda. O to chodzi. Jebno jak się masz.
Stary, gratulacje, lecimy po następny.
Musiało się coś zadziać. <laughs> Fajna ryba. Ale nigdy nie złowiłem takiego, żeby dwie płetwy miał stary, <laughs> grzbietowe. Weź, jakiś kurde zmutowany.
Miałem jebnięcie. I to jeszcze jakie? O chłopie. Na krótkim dyszlu. Twoją głową. Stałeś do żywych, wow.
Nie spodziewałeś się tego.
Absolutnie.
Będę się musiał na nowo uczyć chodzić.
Nowy dzień, nowy poranek i nowy konkurs na kanale Wędkuj z Marcinem. Ostatnio wbiliście 6000 subskrypcji, dlatego mam dla was super konkursik do wygrania, super pakiet, zestaw przynęt GreatFish. Tak oto prezentuje się zestaw konkursowy. Mamy tutaj, proszę bardzo, dwa Rocky Twistery 21 cm na big, grubą mamuśkę szczupaka. Mamy też klasycznego Rokasa 17 cm, wersja slim. Są też trzy mniejsze Rocky Twistery oraz po trzy opakowania GF1, GF2 dla szczęśliwego zwycięzcy. Co zrobić, aby wygrać w konkursie? Jest tylko jeden warunek do spełnienia. Musicie w komentarzu pod tym filmem napisać wiersz o wędkarstwie, albo fraszkę, albo rymowankę. Coś w tym stylu. Zobaczmy, kto wykaże się największą kreatywnością i zgarnie super mega zaczepisty zestaw przynęt na szczupaka, sandacza, okonia. Naprawdę pokaźna ilość nagród. Jeden zwycięzca, jedna fraszka, wiersz lub rymowanka wygra, dlatego postarajcie się i zróbcie to na 100 pro. Let's go. No i tak oto kończy się ta przygoda z sandaczami na bardzo zębatym łowisku. Piękna ryba wpadła, niestety tylko jedna, ale 60 cm to mój drugi największy sandacz w tym sezonie, także mega kozak. Jeszcze do tego na nowej wodzie, bez żadnej echosondy, bez kurna żadnego pierdzielenia, tylko normalnie jigging, normalnie kurna pontonik. Tutaj jesteśmy już przy betonie. Zielona woda, beton, fifen, wędka i lecimy na szczupaki. Dlatego to nie koniec tego filmu, to koniec tylko etapu z sandaczami. A czy wpadnie szczupak? Przekonajmy się.